Panie dyrektorze, Wałbrzyski Szpital doskonale funkcjonuje, doskonale się rozwija. Moje pytanie dotyczy tego, w jaki sposób pozyskuje się tak ogromne granty, jak chociażby ten ostatni związany z leczeniem hematologicznym.
Dzień dobry Państwu. Tak, szpital rozwija się bardzo dynamicznie, natomiast pozyskiwanie grantów, pozyskiwanie tak dużych zewnętrznych pieniędzy na funkcjonowanie szpitala jest to inicjatywa ludzi, którzy tutaj pracują. Pani profesor Butrym jest najlepszym przykładem ściągnięcia gigantycznych pieniędzy dla szpitala, podniesienia ośrodka do rangi ośrodka co najmniej krajowego czy europejskiego, z możliwością diagnostyki na poziomie takim, na którym do tej pory ona była wręcz niewyobrażalna. I tutaj pacjenci hematologiczni z całego regionu Dolnego Śląska, ale nie tylko, będą mogli być diagnozowani.
Trafią tutaj do Wałbrzycha już za kilka miesięcy.
Tak, jeżeli będzie to mniej więcej w takim tempie, w jakim powinno być, rozwijać się, to ci pacjenci mają szansę podjąć tą diagnostykę dość szybko. Oprócz hematologii dużo w szpitalu się dzieje ostatnio. Między innymi na potrzeby hematologii przeniesiono oddział endoskopii zabiegowej. W tej chwili oddział endoskopii zabiegowej fantastycznie funkcjonuje w innej lokalizacji szpitala. Jest to też komórka, która wykonuje dla potrzeby regionu, bo to nie jest tylko Wałbrzych, to jest, to jest zabezpiecza i Kłodzko, i Kudowę, i Jelenią. Wykonuje zabiegi endoskopowe, które pozwalają na dużo szybsze udzielenie pomocy pacjentowi, dużo krótszą hospitalizację, dużo mniejsze powikłania po leczeniu. Także to też jest perełka dla działania szpitala.
Ale ja chciałabym zapytać o zadłużenie szpitala, bo no, szpital wałbrzyski był dość mocno zadłużony. Jak to wygląda dzisiaj?
Problem zadłużenia szpitali w Polsce generalnie jest bardzo poważnym problemem. Dużo szpitali nie daje sobie rady. Szpital Wałbrzyski jest znowuż perełką na mapie Polski. Proszę Państwa, szpital w sposób dynamiczny zmniejsza zadłużenie. I znowuż, dlaczego? Dlatego, że pozyskujemy środki zewnętrzne. Staramy się o dodatkowe pieniądze z ministerstwa, o dodatkowe pieniądze z Urzędu Wojewódzkiego, Urzędu Marszałkowskiego. I to nam się udaje. Chcemy być najlepsi na Dolnym Śląsku. W wielu przypadkach jesteśmy. Proszę Państwa, neurologia jest ośrodkiem, który jest tak wysoko oceniany, że w chwili obecnej ma dziewięć diamentów udzielanych jako nagroda europejska za funkcjonowanie. Szpital wrocławski Ma chyba jeden. Także świadczy to o jakości leczenia, o szybkości diagnostyki, o rozwijaniu programów jak najszybszego, jak najskuteczniejszego udzielania pomocy pacjentom z udarami. I efekt tych leczeń jest naprawdę porażający w sensie pozytywnym. Pacjent, który przyjeżdża z niedowładem, z afazją, leżący, po leczeniu trwającym czterdzieści pięć minut nagle ustępują mu objawy, ustępuje objaw niedowładu, ustępują zaburzenia mowy. Czyli odwracamy proces chorobowy, ale to zależy od tego, jak szybko udzielimy tej pomocy. I u nas ta pomoc udzielana jest natychmiast po przywiezieniu pacjenta. Pacjent, który jedzie do szpitala, zespół ratownictwa, który tego pacjenta wiezie, już na etapie transportu dzwoni na tak zwany telefon udarowy i lekarz już na pacjenta czeka na sorze.
Panie dyrektorze, ale jeszcze całkiem niedawno mówiło się o tym, że Wałbrzyski Szpital przy zmianie dyrekcji no będzie się, mówiąc kolokwialnie, tylko zwijał. Jak pan to widzi?
Trudne pytanie. Dlaczego? Pytanie trudne, ponieważ tak jak wszędzie są potężne problemy kadrowe. Brakuje lekarzy, brakuje pielęgniarek, ale mimo wszystko to nie przeszkadza, żeby to funkcjonowało. Jeżeli mamy do czynienia z ludźmi, którzy są zaangażowani w pracę, którzy czują, że pracują w tym szpitalu, dla tego szpitala i dla ludzi, dla których mają nieść pomoc, to to będzie działać. Jedna osoba jest w stanie zrobić więcej niż pięć osób w innym miejscu pracy, bo tak potrzeba.
Wałbrzyski Szpital pozyskuje lekarzy z najwyższymi kwalifikacjami.
W tym momencie tak staramy się o pozyskiwanie coraz to szerszej kadry medycznej. Oczywiście mamy problemy, są oddziały, które mają duży deficyt lekarzy, mimo to sobie dają radę.
Ale tak jest wszędzie.
Tak, i tych lekarzy nie ma. Tych lekarzy nie ma, natomiast no, problemem jest troszeczkę inna sprawa, jest yy, obciążenie szpitala zadaniami, których ten szpital nie powinien i tak naprawdę nie ma realizować. I tutaj ukłon w stronę pacjentów od lekarzy rodzinnych i pogotowia ratunkowego. Pogotowie ratunkowe czy ratownictwo medyczne w tym kraju zostało rozmontowane. Karetki stały się bezpłatnym środkiem transportu do szpitala. Ludzie bezsensownie wzywają karetki w celu udzielenia jak najszybszej pomocy. Proszę Państwa, proszę tylko wziąć pod uwagę, że jeżeli karetka, która bezzasadnie została wysłana, na to wpływu nie mamy przez dyspozytora, do zachorowania, które nie wymaga wezwania karetki, a tym bardziej zabrania tego pacjenta, to proszę nie zapomnieć, że wasz bliski, ktoś z waszej rodziny może mieć zawał serca, może mieć udar mózgu, może wpaść pod samochód I nie będzie karetki, bo karetka pojechała do bólu kolana. I, i powiem więcej, i ten ból kolana został przywieziony tą karetką do szpitala. Na to nie mamy wpływu, bo to są działania zewnętrzne. Następnym problem, problemem jest problem skierowań na badania. Lekarze rodzinni bardzo chętnie wystawiają skierowanie do szpitala celem wykonania badań. My bardzo często odsyłamy tych pacjentów do lekarza rodzinnego z adnotacją: proszę wykonać badania. Szpital nie jest miejscem do bezpłatnych wykonywań badań. Szpital jest do leczenia pacjentów, których nie można leczyć ambulatoryjnie.
Panie doktorze, ale może to jest tak, że po prostu pacjenci o tym nie wiedzą, otrzymują skierowanie na wykonanie badań do szpitala i tam też się udają.
Pacjenci nie są wyedukowani, pacjenci są edukowani w odwrotnym kierunku, czyli po osiemnastej proszę wezwać karetkę pogotowia, jak coś się dzieje, tam w szpitalu wszystko zrobią. Proszę Państwa, udzielamy pacjentów na S O R-ze w skali roku jest około dwudziestu ośmiu tysięcy, pacjentów hospitalizowanych w warunkach oddziałów szpitalnych jest trzydzieści tysięcy. To jest ogromna rzesza ludzi, to jest wręcz niewyobrażalny wysiłek dla ludzi pracujących w tym szpitalu. Nie jesteśmy z gumy, nie jesteśmy w stanie zrobić więcej niż robimy i tak robimy bardzo dużo. W tym momencie nie dość, że mało jest kadry, ta kadra jest jeszcze obciążana obowiązkami administracyjnymi, wypełnianiem dokumentów, pisaniem, dokumentacją papierową, dokumentacją elektroniczną i właśnie między innymi lekarze muszą pacjentów ze skierowaniami odsyłać z adnotacją proszę o wykonanie badania. I to naprawdę dezorganizuje pracę.